No cześć.
No cześć, nagrywamy nową serię Party Animals.
Tak jest, nowa gierka na Steam, znaczy chyba nie jest nowa, wydaje mi się, że dopiero teraz wyszła w pełnej wersji. Tak mi się wydaje. W każdym razie ja już przeszedłem tutorialek na klawiaturze i myszce. Jeszcze młodzież musi przejść i zobaczyć, jak się steruje na napadzie. Także odpalamy samouczka i jedziemy z tym koksem. Takie masz sterowanie, widzisz?
Jupi.
Po lewej.
Eee, kick, to jest to, to jest to, to jest move, emot... O, emotki są też.
Jump masz na Y.
Hello, and welcome to the
Tak?
Oto ja.
Party Animals tutorial.
Jak działają myszki? Czekaj, nie rób nic chwilę.
Have a look around.
No dobra, później.
Take it all in.
Rozejrzyj się.
Wonderful. Now, try to walk around a bit.
Umiesz kamerą obracać?
Move on to the next room when you're ready.
Tak, myszką.
Dobrze, już zostaę.
<clears throat> Śmiesznie się poruszają, nie? <laughs> Dobra, idź, możesz przejść przez drzwi.
You see that wee thingy that just popped out? That is the stamina bar.
O nie! Znowu się stało to, co tobie!
You need stamina to run, attack, climb, or
Na smyczy cię wzięli. <laughs>
Dobrze, wezmę to też ze sobą.
carry things around. Better keep good track of it at all times.
No dobra.
Jump over the gap. A little run-up lets you jump further.
O nie, nie, nie umiem tego...
Teraz musisz przeskoczyć.
Nie umiem tego wziąć, co to... Złap to.
<laughs> Sam się udusiłeś. O, jest.
O, jest, <laughs> udało się.
No teraz może nie obracaj kamerką, co?
Dobrze, o. Dobrze. Jak to się robi?
Postaramy się tak to zrobić.
L T, to run.
I...
Wow.
Tylko że jeszcze jump.
A to jest na tym jump.
Skok masz na Y, no. O, prawie. <laughs>
<laughs> Dobrze, idziemy.
No. Także co by jeszcze powiedzieć, może krótkie słowo o tym, że dawno nas nie było, bo nie mamy co nagrywać.
No nie umiem <laughs> tego zrobić. Zapominam.
Nie mamy co nagrywać, mamy co prawda jeszcze jeden poziom do przejścia w Human Fall Flat, ale nie mamy pojęcia, kiedy to zrobimy.
You can grab everything in the game. Pick up the green cube thing.
Masz podnieść ten zielony klocek.
Ale ja chcę to.
Ale klocek masz podnieść.
Ale ja chcę to.
No ale samouczek i później gramy.
No dobrze, dobrze. O, tak. Czyli tak.
Yes, yes, just like that. Now, put the cube thing onto the metal pressure sensor to unlock the door.
Dobrze.
Chop, chop.
I
You can
Co teraz?
R T.
throw things far away as well.
A możesz rzucać przedmiotami.
Now, try throwing the cube across the gap.
E. Wy... Nie.
Aha, musisz przytrzymać krzyżyk. Czy X?
I... Nie tam.
<laughs>
Muszę idealnie teraz wymierzyć kamerę. Nie! Nie, kamerą nie obracaj. Tak.
No, ee.
O, mam, mam! Wow!
No dobra, niech ci będzie. <laughs> Wii. <laughs> Śmiesznie zasuwa.
See that uh, punching bag?
<laughs>
Time to learn a
Ja, no.
Mam teraz to.
couple of moves.
Mam teraz
Czekaj.
Throw a couple of jabs for a start.
różdżkę czarodziejską.
Kurczę, nie wiemy, jak to jest z dźwiękiem, nie? Nie, musisz... <laughs>
Quite a sizable head you've got there.
To by musiała być muzyka z Rockiego.
Try some headbutts, why don't you?
<clears throat> Pięć razy musisz uderzyć. Cztery, trzy, dwa, jeden.
Oops, sorry, forgot to mention.
<laughs>
You can get knocked out by your own attacks from time to time. I won't forget again, I promise.
Tak, co ja tu mówiłem? Aha, mam nadzieję, że dźwięk jest w porządku.
Now, try a heavy punch.
<laughs> Czemu się za stopę trzymasz? Albo za dupę, co ty robisz?
Czekaj. A ja nic nie robię.
Masz zrobić... Aha. Taki choćby... O, właśnie.
Jump and kick.
Teraz skopnięcie.
Drop kick.
A, na tym się skacze.
Wow!
Nie muszę stąd wyjść.
<laughs> Tak zasuwa, nie? Ta gra jest niesamowita.
Dobrze.
Ale sterowanie, do sterowania się ciężko przyzwyczaić, nie?
No.
<clears throat> No ja też mam chyba problem, ale spróbujemy. <laughs> Kopnąć musisz. A, to jest od kopnięcia. O właśnie.
To pick up weapons, you'll need to align your hands with the handle.
O! Teraz... Nie
Pick up the
A i teraz broń
umiem.
lollipop.
podnieś.
Nie umiem stąd wyjść w ogóle.
No, wyskoczyć nie możesz?
A na tym się skacze, no tak.
Y, no.
Dobrze. Cały czas zapominam.
Mhm.
No weź ten gwiazdek.
<laughs>
Dobrze.
Weź broń. Ale za... Za co? <laughs> Za drążek. A chyba nie trzymasz tego poprawnie. Powinien w dwóch rączkach trzymać. O, teraz chyba trzymasz.
Oh, and you can let go of the grab button now if you're still holding it.
I teraz jak puścisz, to teraz już nie musisz tego trzymać, tak jakby, nie?
Hit the punching bag with the lollipop.
Możesz bić normalnie. Wow.
Truly spectacular.
<laughs>
Now, drop the lollipop and let's move on.
Dobrze. To ja spadam.
You can climb walls too.
Uuu, co to?
Climb over this net to get to the next door.
Aha, wspinanie się.
O Boże, to będzie ciężkie, to muszę obrócić kamerę.
Czyli musisz trzymać Y
Tak.
i skakać. A nie, musisz trzymać i... Trzymać siatkę i trzymać Y, tak?
O!
Aha, no dobra.
Jakoś to się udało.
People will try to hit you left and right.
O, ja się tutaj męczyłem.
Luckily, dodge
Bo,
Co chodzi?
roll can help you avoid them.
no musisz... Yy, ale musisz...
Try to roll across this bridge.
<laughs> musisz sprintować i B nacisnąć w trakcie sprintowania. <laughs> Ja to chyba z dziesięć razy zleciałem, zanim to przeszedłem.
Wejść na górę. I już jak mi się...
Ale sprint... Yeah! No nie gadaj, że za drugim... Ja się tak nie bawię.
Look how far you've come. I'm proud.
No teraz musisz tego pokonać.
I teraz... No co?
I truly am.
<laughs> Jeszcze znokautował.
Now, I want you to go down there and beat the crocodile.
Ale no, <laughs> ale ja teraz...
Czekaj, czekaj.
Get him off the
Złapię cię.
Bij go!
stage and we will call it a day.
Załatw go! Get him! Get him! <laughs> Coco versus Nemo. Albo Nemo versus Coco.
Nie umiem.
<laughs>
Weź go, podnieś i teraz...
Ui, tak, pięknie.
<laughs> That was not too bad at all, was it? You can go to the next room whenever you're ready.
Coś mi się wydaje, że ty mnie tutaj porobisz, <clears throat> bo sterowanie na klawiaturze i myszce.
Pójdę z tobą, pójdę z tobą.
Bo mycha i klawiatura jest trochę...
Yeah! O nie, jedna gwiazdka, co jest?
Dobra, fine.
Fantastic.
Ja miałem osiem minut, ty to zrobiłeś w pięć minut.
Dobrze, a jak można teraz w dwie osoby?
Dobra, to my zrobimy krótką pauzę. Spróbujemy załączyć sobie jakiś tryb i widzimy się za chwilę. Okej, wybraliśmy... Co wybraliśmy? Jakiś...
Beat, Beast Hockey.
Ale nie, to widać, ale jaki tryb gry, bo ja już nie pamiętam.
O, no to ja sobie widzę...
Yy... Króliś! Ja chcę króliś. <laughs>
<laughs>
Ja nie wiem, którego. Kurczę, co myślę. <laughs> Nie wiem, stary, nie mam pojęcia. Dobra, ja idę królisiem.
Dobra, ja idę kaczką.
Królisik. No, skąd ja to wiedziałem? A jak ja mam dać ready? Nie.
Spacja?
O, spacja, okej. Dobra, ja jestem po lewej stronie, tak? Mm, tak, ja jestem po lewej stronie.
Co musimy robić? Złap to.
Yy,
Złap to. Co musimy robić?
mam tarczę.
Huh.
I co teraz?
Złap to. Aha, chyba wiem, o co chodzi. Nie, nie do mojej bramki, stój!
<laughs> Już prawie, już prawie!
<laughs> Zostaw to.
Będzie punkt!
Nie!
Nie! Dajesz, króliś! Dajesz! Dajesz! Nie! Czekaj. O, jest! Jak ja to zrobiłem?
Czekaj, jak się skacze? Tak, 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 nie tak.
Nie! O. Nie przewracaj się, ty głupi królisiu. Co on tak słabo kopie? Czemu ja tego nie widzę w ogóle? Eee! Eee, jest!
Nie, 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 zostaw mnie.
Biegnij, biegnij, biegnij! Zasuwaj, królik! Zasuwaj! Jeszcze trochę, wstawaj! To nie!
Posuń się!
Sam,
Posuń się, jest!
sam sobie to wbiłem! Nie, królik, jesteś beznadziejny. Gdzie ja jestem? Kibice szaleją. O, o, o te tempo. I patrz sam. Oj, króliś.
Runda druga.
Dobra, czekaj. Czy ja potrzebuję to? Wezmę, nie mam pojęcia.
A.
Ła! Ej.
A ty grał, a ty musiałem, dobra. Dobra, to powiedzmy, że...
<laughs> Co, powiedzmy, że jest jeden jeden. Och, och. <laughs> Nic nie świadomy.
Jest to było.
Niczego nieświadomy. <laughs> O, no wiedziałem, że ty mnie tu będziesz kosił. Ja!
Nie!
A!
Nie!
Jest! Nareszcie!
A jeszcze raz replay, jak to będzie wyglądać, jak będzie replay.
Jest, jest! Hmm.
To są takie coś.
Kaczka i fu!
Ja ciebie.
Jeszcze mnie tą tarczą tam tłuczesz. <laughs> I...
Nie to.
Nie! Biegnij, biegnij, biegnij. Jak on zasuwa, nie? Tak jest, tak jest. Wstawaj, wstawaj. Nie! Nie! Młodzież! Z Baśki, z Baśki.
Nie, zostaw mnie.
Jest! Podnieś, podnieś go, podnieś go! Nie! Wstawaj! Wstawaj! Nie! Ja wszystko naraz. Boże, ja jestem cały mokry już. Spociłem się jak świnia. Ja jestem króliczkiem. Jest! I dobij! I jeszcze trochę, jeszcze trochę. Już to prawie masz. Nie w tą stronę! Nie!
Zostaw mnie.
Czemu? Jakie to jest stresujące.
Nie. Nie, ja patrzę na twój ekran, nie, czy...
Nie, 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 nie. Kuliś, dajesz.
Stój, stój.
O, kopać też, znaczy bić też można. Jest! Jest!
Nie, dwa, dwa jest.
Boże, jakie to jest stresujące.
Ale tutaj tak stoi.
Pusta. <laughs> Jak zasuwają. Tu, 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 tu.
I tutaj tak się pojawiają.
Dobra. <laughs> Piąta. A do, do ilu gramy tak w ogóle? <laughs>
Nie wiem, do trzech.
Pięknie to zrobiłeś, króliczku.
No wstawaj ty!
<laughs> Jakoś tak nie umiał tego dobić. <laughs> Jak stali jeszcze.
Dobra, wygrałeś, wygrałeś chyba. <laughs> Ja tak
<laughs> Okej. Nie! Razem z... Nie! Gdzie to jest? Nie! Wstawaj!
Co to było? Jak to wygląda? Jak to wygląda?
Boże, cały mokry.
Jak to będzie wyglądać?
Pusta brama. <laughs> Nie, ja tam zlezę. O.
Dobra, czy jest ja? Ile, ile?
Trzy, nie wiem ile tam było, cztery, trzy? Wow.
Ej, no po prostu
Podnieś. Tak. I rzucamy. Fu. <laughs> Nie, nie! Nie w tę stronę. Nie! <laughs>
Ale
Dobra.
taka I
<laughs> Oj.
Runda ósma, co?
To co, do dziesiątej rundy i zmieniamy tryb, czy co? Nie! Majtłeś się, króliś. Króliś! Króliś! O!
Nie, nie,
<laughs> Nie żyjesz! Wstawaj! Wstawaj! Obroniłem! Obroniłem! Wstawaj! Znowu leżę! Wstawaj!
nie, nie teraz. Stój, stój, królik. Stój.
Nie tam! Co ty robisz? <laughs> Nie, znowu leżę! Ja tu więcej leżę niż ty. No wstawaj! Wstawaj! Królik! Ej, ej! <laughs> Puszczaj mnie, puszczaj! O, jest, jest. Biegnij, biegnij. Zasuwaj, zasuwaj! Tak jest! Goń tę kaczkę, czemu cię nie znokautowałem? <laughs> Nie, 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 znowu nie żyję, nie żyję, dobra. Tak jest, pięknie, króliczkę. Jeszcze, jeszcze trochę. Yes, yes, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Och. Kibice szaleją, zobacz tam z tyłu i ten skok. Dziewiąta, dobra, jeszcze dwie, tak? O kurczę, ale rykoszet poszedł. Dawaj, królik znowu leży. On tu... Nie! Nie, nie.
Stój, stój, a jak?
Jaki knockout! Nie, nie, nie. Tak jest, tak jest. Tak jest, jeszcze trochę. Ej, puść mnie. Hobby w Human Fall Flat, to samo.
Stój, nie, nie, nie!
Jeszcze trochę. Tak jest. Nie! Nie! Środkow.
Nie! Szybko! Nie! Stój, stój!
Nie!
Nie, co ja
Nie. Boże, jaki beznadziejny to jest. No jeszcze trochę.
Nie!
Nie, to jest nie na moje nerwy.
Oj, dobra, już, już. Pięć, cztery. Pięć, cztery jest. Tutaj tak nie.
Patrz, nie. O, aż mi się w głowie kręci. O Jezu. Dobra, ostatnia runda.
Nie, to już koniec. O nie.
Ja nie dam rady tego fizycznie przejść.
A czekaj, a mogę tego wyćwiczyć, jak się rzuca? Bo nie wiem, jak się...
Nie.
Tak? Tak? Tak, dobra. Chodź, chodź.
I sam se gram tym krok. A biegnie taki wkurzony. Nie? Co, co, ja to mój krążek. Nie, miej litość. Jest. Nie! Nie! Nie trafiłem! Nie trafiłem!
Nie! Nie! Co to?
Nie, czemu on tego nie chce kopnąć? Yes!
Wygrały.
Victory. A, czyli jednak jest dziesięć rund, no proszę.
Wygrały.
Boże święty, jestem cały mokry.
Ja też. <laughs> Tutaj tak mi się biegnę.
Uuu, obiegnie, determinacja. Fuuu. Dobra, to spróbujemy jeszcze zmienić tryb, chyba że to tyle na ten odcinek, co?
Nie, spróbujemy jeszcze zmienić tryb.
Chyba że następny tryb na następny odcinek.
O, to tak, czekaj.
A ty możesz kierować? A ja też. <laughs> O. <laughs>
<laughs> Napiję, napiję się wody jeszcze.
Okej, czekaj, co to teraz, o co tu chodzi? Aha, że trzeba czekać po prostu. No dobra, co to <laughs> Ciekawe, czy to się nagrało. Jak się orwiesz tę wodę, to... <laughs> O. Masakra.
Dobra, gramy teraz w coś innego.
Dobra, ja myślę, że tyle na ten odcinek i spróbujemy jakiś kolejny tryb na kolejnym odcinku. Co, co ty na to?
Dobrze.
Dobra. To dzięki za oglądanie, my chwilę musimy ochłonąć. Eee, widzimy się w kolejnym odcinku.
No pa.